Hej, witajcie, ja jestem Bad Dad, a to jest następny odcinek. I w dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić wam pewien programik, który zapytała jedna osoba na moim kanale. Dokładnie to jest programik, który nazywa się Fence i on pomaga utrzymać mój pulpit w miarę czysto. I jak to wygląda? W sumie włączmy. Wygląda w taki oto sposób, że wszystkie moje programiki są schowane w takich paskach, które jak na nich naprowadzam, to są po prostu wyprowadzane. I na przykład właśnie klikając dwa razy po pulpicie, to wszystkie paski znikają, zostaje mi sama tapeta i dzięki temu jestem w stanie po prostu mieć mój pulpit w miarę czysto. Dobra, ale przejdźmy do samego programiku. Sam programik kosztuje w tej chwili trzydzieści sześć złotych, ale bardzo często jest na promocji, więc możecie spróbować sobie go jakoś złapać i yy, kupić. Natomiast, tak jak mówię, on to jest bardzo pożyteczny programik. Jak tylko go włączycie, on automatycznie postara się jakoś wam tutaj posortować ten. Jeżeli oczywiście wybierzecie taką opcję, albo możecie zrobić to ręcznie. Przejdźmy w sumie do konfigurowania Fence. Jak widzicie, tutaj posiadamy wiele różnych opcji, różnych rodzajów tego, jak możemy sobie ustawić. Każdy element ten możemy sobie ustawić właśnie na przykład kolor, na przykład zmieńmy, zróbmy bardziej czerwonym. Jak widzicie, wszystkie paski stały się już czerwone i możemy sobie dostosowywać w zależności od tego, co chcemy mieć na pulpicie. Jak widzicie, również możemy dostosować kolor konkretnych pasków, na przykład folderów chcę mieć zielony, to będę miał zielony, albo możemy też właśnie dostosować wszystkich pasków razem. Więc tak, jakie jeszcze posiadamy tutaj opcje? No oczywiście jakieś zmiany czcionek, jakieś zmiany, regulowanie animacji, czy na przykład pasek ma być cały czas zablokowany, tak, i żeby się nie chował, czy ma właśnie na przykład chować się i pojawiać się tylko po naprowadzeniu myszką na niego. Jak daleko ma się wysuwać ten pasek, to również wszystko można edytować, jak szerokie będą te paski, tak. Wszystko normalnie jest edytowalne i możemy dostosować swój pulpit jak chcemy. A tworzenie takich właśnie komórek jest bardzo proste, po prostu zaznaczamy na pulpicie jaki chcemy i klikamy Create Fence Here, nadajemy tytuł, nie wiem, niech będzie kosz i spróbujmy przerzucić sobie kosz tutaj. No jak widzicie, mamy oddzielne miejsce dla naszego kosza i tak jak ja mówiłem, Dzięki temu programowi jesteśmy w stanie trzymać nasz pulpit w czystości. Również ten program działa razem z Wallpaper Engine, czyli jak widzicie, mam animowaną tapetę w tle i programik sobie na spokojnie nie kolizjuje z nim. Jedyny problem, jaki ostatnio był, to że właśnie ten program i Wallpaper Engine przestali jakoś ze sobą komunikować się. I jedyne, co musiałem zrobić, to z, u siebie w ustawieniach zmienić tło na po prostu jeden czarny kolor. To w sumie naprawiło wszystkie błędy, ale obstawiam na to, że wkrótce i tak to zostanie naprawione i nie będzie potrzeba takich kombinacji. No, a więc taki krótki odcineczek, krótki programik, ale bardzo pożyteczny, tak jak ja mówię. On przechowuje, zachowuje wasz pulpit w miarę czysto i pozwala zorganizować swoje miejsce pracy. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa.